Siema, witajcie na kanale Kudłate Guessy. Dzisiaj zagramy sobie Team Duele. Tak, dawno ich, bardzo ich nie było. Także myślę, że bardzo fajnie sobie będzie je przypomnieć. Dzisiaj dla odmiany moim teammateem będzie Gasowy, nie Bimbej. Mm, Bimbej po prostu ma inne, ciekawsze rzeczy do robienia. Może to oglądasz, Bimbej, sorry, ale taka prawda. Eee, tak, a z Gasowym już sobie pograliśmy trochę i mamy ranking tysiąc dwadzieścia dwa. Jesteśmy w lidze Master dwa. Nie wiem, jak to wygląda teraz, ten leaderboard. Także zaraz się dowiemy. No i tak, czy jest z nami Gaz?
Dzień dobry.
<laughs> No dzień dobry.
Cześć YouTube.
To wystarczy, cześć YouTube. Dobra.
Najwyżej ten.
No to let's go, nie?
Let's go.
Silne regiony.
Tysiąc.
Hiszpania, Brazylia, Stany. To jest w ogóle hit.
<laughs> Indonezja, Meksyk, Grecja.
No dobra, Polaków mamy.
Okej.
Japsy, nie? Chyba pierwsze co.
Japonia wygląda jak Japonia jakaś. Wygląda, możemy.
Ej, jest ta plakietka dolna, jak spojrzysz na E, ona jest taka zaokrąglona, także ja od razu pójdę, jeżeli pozwolisz, w Nagoję.
A, jest, faktycznie, no, jest.
Bo wiem, że to jest meta na Nagoję.
Tak, tak. No to trzeba iść.
Możesz też tam w sumie pójść, tylko jakoś może trochę inaczej. Nie wiem, schedżuj mądrze może, co, Gazik?
No ja z tej strony brzegu tutaj. Przykład.
To ja w ogóle nie widzę, gdzie hedżujesz. A, dobra, teraz widzę. No i nice.
Nice.
I ty byłbyś bliżej i ja.
Tak jest.
To jest fajna metka na japsy. No i tutaj to ja już nie wiem, nie? To się słucham.
Co, mamy jakieś Stany albo Kanadę? Pewnie Stany.
Stany, raczej Stany, no.
Mamy tutaj jakieś iglaki.
A, dużo liściastych, no w południe raczej, nie?
Właśnie albo coś takiego.
A to nie jest żółta blacha? Zobacz na N E, N, N E. Czy pomarańczowa? No bo jestem Dalton.
Żółta jest taka, no żółtawa, żółtawa jest.
To New Jersey?
Jakaś taka. Ta, ale tu z kolei na S jest taka biała.
Tam są takie żółte. Na S. No jest.
Tam na S W nie widzę, kurczę, ciężko powiedzieć. Ale tam jest taka żółtawa. No jakieś, jakieś New Jersey mogło być też.
No trzeba się dzielić, nie? No to ja pójdę w to New Jersey.
To ja gdzieś tu pójdę niżej, a ty tam zaatakuj to New Jersey czy coś w takim razie.
Dobra.
Bo ja też...
Tak nie wiem, żeby...
To może być jakaś tutaj...
West Virginia czy coś.
Ale gdzieś też ostatnio słyszałem, że te pomarańczowe blaszki są, ale nie pamiętam gdzie. Patrz jak łapią.
No Nowy Jork, New Jersey, no tak, tak.
Okej. Mhm.
Nice. A to było prosto tutaj, blisko.
O. Ojeju. Czarne auto. Argentyna?
Argentyna wygląda, no.
Słońce z północy. No to trzeba się dzielić na Argentynie.
Musiałaby być wtedy. Jest. Północy jest.
Płaska Argentyna, no.
Nic nie widać, żadnych gór w tym. I żadnej wody, niczego takiego.
No płaska jak sam.
No gdzieś tu trzeba lecieć w Patagonię od, od Rio Negro po, po dół.
Tu byś chciał. No właśnie myślę, czy tu, czy bardziej tu.
Gdzie wolisz iść?
Myślę, ja bym bardziej gdzieś tu może.
No to, to ja pójdę ten dół, a ty sobie gdzieś tutaj.
Okej, dobra, no to bo ja bym gdzieś jak miał zawajbić, to gdzieś tu chyba.
Ja też mega nisko bym nie szedł, bo jednak jest dużo tych, tych krzaków.
Nie wiem, no Czubut bym nie szedł, nie? Nie wiem dlaczego, ale mi się Czubut inaczej trochę kojarzy.
No mamy, mamy schedżowane tak jakby.
I patrz, teraz jest na wizji i patrz, będzie Czubut, nie?
Będzie środek, no tak.
<laughs> Typowo. Ty, nie.
Nice.
A. Okej.
Nie wiem, jak to się czyta. Nie, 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 nie.
Nekem? Ne. No, no, okej. Chujowa droga, nie? O, słowo.
Rosja jakaś.
Um, no Rosja.
Rosja jakaś, no.
Czarne auto, długa antena. Brzozy są.
I są te brzozy, są? A, są też brzozy, ale takie małe, tak trochę jest.
No malutkie. One są wszędzie w sumie, ja nie wiem.
Ale jest, jest taka duża ta autostrada, kurde.
No jest, to jest jakaś główna droga, no.
Ale są te modrzewie takie też, te, te syberyjskie takie, więc gdzieś...
Ty, a właśnie, bo to jest tak, że ja bym chyba faktycznie wschód szedł bardziej.
Co?
Ja bym myślał o wschodzie chyba bardziej teraz.
No właśnie wygląda tak wschodnio, ale ten ruch jest taki wielki jakiś, nie? I to mnie tak nie pasuje aż, ale no...
No a ten, a nie mają tu kierownicy nigdzie z lewej strony? Nie, to jest prawa. No nie widać za bardzo. No dobra, dzielmy się, nie?
Gdzieś...
Bo... Ty, jest kierownica z y, prawej, z lewej w sensie. Ja pójdę gdzieś tu może, co?
Tak? To pójdź tu gdzieś, no właśnie chciałem ten. A ja gdzieś tutaj zaatakuję przy ten, żeby...
Okej. Tak, to będzie ta strona. Oj, zjebali.
No. I gitara.
Okej. Te kierownice to jest też fajna meta. No ale w sumie te auta też mogą jeździć, wiesz, na zachodniej stronie Rosji, nie?
No. Tak, no, no pewnie, pewnie.
To jest jakaś Europa.
W ogóle nie widzę samochodu.
No bo to czwarta gena jakaś.
Ej, takie są tam drzewka, znaczy nie drzewka, tylko takie da- daszki na S W.
Copyright dwa cztery.
Jakieś takie
Mogłyby to być Niemcy? Mogłyby chyba, nie?
też, albo jakieś właśnie
Te wiatraki z Lipska, nie?
A, faktycznie wiatraki są, no.
Tylko pytanie, no to nie, nie wiem.
Ja myślałem też o Węgrzech i myślałem o Hiszpanii, ale Hiszpania chyba nie.
No właśnie nie podoba mi się ta droga, taka trochę średnia na Niemcy.
No to z kolei już bardziej na Węgry na przykład.
Tak, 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 tak. Czerwone dachy masz tam, jakby właśnie Rumunia, Węgry.
Tak, no faktycznie, faktycznie. Mogliby, Niemcy powinni mieć lepsze, no.
No.
No właśnie te czerwone dachy, to mi patrzy tak śródziemnomorsko też troszkę ten, ale reszta nie jest taka za bardzo, nie?
No to idź tam, jak tak czujesz. Ja bym spróbował może Hiszpanię, nie wiem czemu, ale tak...
Dobra, dobra, no to, to ja też myślałem o niej, więc tak zróbmy. Ja, ja pójdę Węg- na Węgry i na Hiszpanię.
Dobra. A sorry, to z... przez przypadek zaznaczyłem. <clears throat> Ale kuźwa, hedge.
Jak się pinkuje, pinguje w ogóle? Czym to robisz?
E, Po prostu jak z, y, zagesujesz, to możesz zaznaczyć.
A, czyli jak masz już zaklepany gest, to ten.
Tak, jak gesa już ta... Okej, Bułgaria.
Uuu, Bułgaria przy samej tej pływalni.
No miało to sens, miało.
Okej.
W ogóle nad wodą, nie?
No.
No to już pomyślałem o Francji, to jest pierwsze, co?
Chyba widać bolardy
Mm.
francuskie tam na N, E, E.
Tak, to, tak, to są francuskie, no. A ten w ogóle te dachy takie szczeliste, spadziste, to w ogóle jakby, nie wiem, w górach to miało być, ale to nie wygląda na góry.
No. Jakby miał śnieg padać, taka była meta, nie?
No, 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 no.
Niby. No.
Ale, ale to wygląda na jakąś inwencję twórczą jakiegoś architekta, wiesz?
No możliwe, bo to, to nie za bardzo widać, żeby coś było blisko.
Komuś tam odjebało, ładnie.
Tam są też jakieś wiatraki na S E.
No trzeba Francję iść chyba, nie? Obaj.
No, no, no. Tak.
No nie wiem, no.
Góra dół?
Ja, no chyba tak, nie? Chyba tak. Może mają słabsze komputery, to nie widzą bolardów, wiesz.
Ja już też na moim docelowym monitorze.
O, widzisz?
O kurde.
Patrz, to my, my, my mamy za słabe komputery, gaz.
Niemcy. My mamy za słabe jednak, no patrz. N, E, E.
Tak, to, tak, to są francuskie, no. What the hey? Serio, Niemcy?
Dobrze, też przy samej wodzie tu.
Lol, no.
No grubo.
Ty, ciągła żółta.
No właśnie meksykańska, nie? Ale kurde, ziemia i to wszystko?
Albo kolumbijska.
To nie bardzo z kolei meksykańskie.
Co to rośnie w ogóle, co? Na N W? Co to jest? Awokado? To jest awokado chyba.
Nie wiem, szczerze ci powiem, ale są jakieś takie...
Wydaje mi się, że to jest awokado.
Gdzieś tu jest jakieś zielone coś.
Ty, ale to jest słup z Meksyku na S E.
Ach, tu są. Dobra, no, no, dobra, to wygląda jak jakieś awokado faktycznie.
Dobra, ja idę jakieś tu Chiapas.
Co?
Na S W.
Słup? A, tu.
To jest chyba meksykański słup.
Widzę, widzę, no. Na S E, dobra, no.
Na S E, sorry.
Jest faktycznie. No dobra, to jak gdzieś wyżej i tyle, żeby było. Ale za wysoko to chyba nie poszedł.
Nie, nie ma co za wysoko. Nie, nie, nie. Oj, chłopaki.
No, nice.
Pięknie. G G. Bang, bang.
Tak jest.
Fajna, fajna rozgryw-, rozgryweczka.
No tak, no, dobry, dobry start. Skoczę sobie po herbatkę, będzie mi się pewnie zaparzyła.
Dobry start. Tak, tak, ja se łyczka piwa wezmę. No Grecja nas łoi, no.
Kilka razy przeatakowała z nienacka. To prawda.
No bo Grecja jest taka dziwna. Bo to może i być Turcja, wiesz, zachodnia, i Bułgaria, i Macedonia, no.
No tak, albo kurde jakaś Hiszpania, bo to też, albo Włochy.
No i mamy Turcję właśnie i Niemców.
Czasem są takie te.
No dobra, ambulans, ratownictwo medyczne.
Miejsce parkingowe, lub, lub w ogóle jest.
<laughs> Pięknie. Co jest?
Na N masz miejsce parkingowe i jest ta taka, no, jest rejestracja naklejona. L U B.
No to co, Lubin? Lublin?
Ale nie wiem, czy się zaczyna na tym.
To jest Bychów, wiesz, Bychawa, Bychawa.
No widzę. Pesos.
Ale gdzie to jest? Ty, perłę masz, y, namioty z perły, znaczy te parasole z perły.
Sztochetman.
Skąd jest perła? Gdzie ważą perłę, stary? No i jak się dzielimy?
No, na, na, gdzieś na wschodzie, nie?
Myślisz, że wschód?
Się wydaje. Tak, no.
No to ja pójdę gdzieś pod Lublin.
Gdzieś, gdzieś tu, gdzieś tu.
Aha.
No, git.
Faktycznie. Ej, nawet nie było takie małe miasto.
Ciekawe.
To było do znalezienia, stary.
Tak, było. No.
Hmm.
Faktycznie. No nice.
Kurde. No dobra.
Dobra, co tu mamy? Słupek.
Brazylia. Czy Chile? Nie no, jest lader, normalnie brazylijski, tak?
Taki brazylijskowaty, no.
Słońce chyba z północy.
Brazylijsko-kambodżowaty.
Nie no, ale ja myślę, że chyba tu powinniśmy Brazylię pójść, chociaż to wygląda jak...
No.
Nie no, Brazylię trzeba chyba. Ale gdzie? Nie wiem.
No, to ja gdzieś wyżej po prostu.
Mhm. Nice.
Chciałem Piały właśnie kliknąć, ale mówię, nie, lepiej tutaj scheduluję.
No właśnie zawsze mnie zastanawia po takich rundach, wiesz, czy, czy była jakaś meta faktycznie na ten rejon, nie?
Ty, to jest... To nie jest antena.
Takie rzeczy. czterdzieści siedem, sto siedemdziesiąt sześć.
Pomyślałem, że to jest antena jakaś w ogóle, nie?
Jakieś tutaj iglaki. Jest amerykańska flaga.
No są iglaki. Nie wiem, gdzie ty widzisz amerykańską flagę, ale spoko.
Na, i na przydomku na W dokładnie właśnie.
No ja bym gdzieś chyba tu próbował, no co?
Dobra. No, spoko. To ja gdzieś tu wyżej, w razie czego.
No to ja odbiję tak. Trzeba korygować gesy.
Wisconsin. Okej, nice.
Wisconsin, no.
Byliśmy wyżej, tak, dobrze.
U. No i co to jest? Prawostronny. Drewno, słup.
To jest południa, tak? A drewniane słupy są.
No to co? Stany albo Meksyk.
To Stany jakieś musiały być, tak? Bo ten Meksyk, kurde, by, by nie pasował tymi tymi, tak?
Ja bym próbował chyba Meksyk, stary.
Dobra, no to ja pójdę gdzieś w, w, w Utah czy coś takiego.
Nice, nice, Nevada. Przy Kalifornii. No może być długa partia. Jak to nazywać?
Może być.
Partia, gra, rozgrywka?
W sumie tak.
To jest lewostronne, nie? dwa dwadzieścia trzy to są India?
dwadzieścia trzy. No bo trzeba iść te Indie.
Chyba, jeszcze jest Shitkam, nie? Północ?
No, ale nie wiem gdzie.
Chyba północ, nie? Ja pójdę...
Ja gdzieś północ może.
Dobra.
Okej, dobra.
Mhm.
Nice. Dobrze.
Też tak mnie ciągnęło właśnie w tamte strony. I znowu... To jest Alberta?
Dobra, jakieś...
Supy na Albertę, nie?
Okej.
Także wiedzą też, ale gdzie Alberta?
Faktycznie.
Ale to jest bliska chyba granicy, mi się wydaje. Ja bym gdzieś tu leciał.
Ciebie tutaj pójść czy coś. Czy wyżej?
Gdzieś...
Czy.
Nie wiem.
Nie, no gdzieś to... Oj.
Wow.
No miałem zostać wyżej.
Ty, a w...
Chciałem iść wyżej w ogóle środkowy.
wczoraj też grałem i w tym samym rejonie jakby był ten guess.
Złapało mnie tam, gdzie nie miało być. No.
Z północy słońca.
Jest ta. Jest y,
No Brazylia, stary Ekwador.
tutaj ładnie. Tylko nie jakaś taka, kurde, nie wiem, Roraima właśnie, albo gdzieś niżej.
Chociaż no, ja bym Brazylię walił chyba. Ty idź tam w tę Kolumbię, co?
Kolumbia, dobra.
Okej. Ty, to jest ta mapa? A gdzie ty byłeś? To byłbyś bliżej w ogóle.
A mapa, no. Ja byłem w Roraimie, no to byłoby możliwe.
Ja, kuźwa. No sorry, to się w ogóle...
Spoko luz, spoko luz. Ja też nie byłem tutaj super przekonany.
E, Lowcam, nie?
Z północy słońca.
Mamy z północy, nie? Są wysokie takie...
O, ciekawe są te drzewa.
No właśnie, ciekawe są te drzewa. To plantacja jest, są takie równiutkie.
To jest z lewej strony znak, czy na S E?
W ogóle. Znak jest... W sumie jest z lewej, faktycznie.
To ja bym chyba może Australię spróbował?
O kurde, nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie.
R P A, no nie, dobra, nie wiem. Też nie wiem. Lol.
R P A, no.
Za mało czasu, szybko spuszowali bardzo.
R P A. Ale te drzewka, kurde.
No.
Co to były za drzewka? One takie cieniutkie były i wysokie od razu.
To nie były kauczukowce?
A tam gdzieś... Może? Nie wiem, jak wyglądają chyba w sumie za bardzo.
Ja też nie wiem, jak wyglądają kauczukowce.
Jaka czy...
Aż se sprawdzę normalnie, nie?
Te co się... Takie gumy z tego tam, ten?
Ty, one wyglądają w ten sposób, no faktycznie. Nie wiem, włączyłem jakąś stronę pierwszą lepszą,
Okej.
ale mi nie ładuje zdjęć.
Bo wiem, gdzie są w R P A tam te plantacje, ale tych świerków czy czegoś, czy jakichś takich innych, a...
Nie, wyglądają tak kauczukowo. Okej, no one mają taką długą y, tą, nie łodygę, ten pień. Taki prosty, bardzo prosty.
Mhm.
Bez żadnych tam, wiesz, odkształceń.
Wiesz co to...
One wyglądają jak kopiuj wklej, te drzewka. No dobra, Niemcy.
Hmm.
O Brazylii pomyślałem, ale w ogóle...
Tak, ja też, ale spójrzmy na słupki.
Supy są na Brazylię.
Słupki są, dobra, faktycznie.
Te roślinki takie, pierwsze co myślę to Tocantins, jak to widzę, nie?
Jakieś takie, no, tylko takie niesuche jakieś musiałoby być.
No jest wilgotno.
To nie jest to Cactus Grass.
Ale są palmy, nie? To co to są za palmy na E, S, E?
Może jest, ale... Nie.
Na E. Ja bym Mato Grosso spróbował.
A, tu. Te, aha, dobra, te cienkie takie. No to ja gdzieś tu kliknę w takim razie.
No. To ja pójdę tu.
Okej.
Tylko nie wiem, czy to jest Mato Grosso, nie?
No, no to ja kliknę to jest
To jest... No właśnie, Maranhão. Ale w Maranhão są trochę inne palmy.
Mi to trochę zajechało te miejsce, ale nie pamiętam, gdzie były, szczerze mówiąc.
No dobrze, byliśmy bliżej.
Dobra, jest ta Australia na pewno.
Australia. No to chyba... Hmm. Co myślisz? Mi się wydaje, że tu trzeba iść jakieś New South Wales.
No tak.
Suche. Gdzieś ja bym tu myślał, nie? Idź Queensland może, oho.
Mm. Island, dobra. Nice.
Mhm.
Łaga, łaga.
Flawless, flawless.
No to jest Brazylia już, nie?
Czarne znaki są z tyłu.
Ale dziwna antena, ale ona jest chyba jest...
I te szewrony też się zgadzają. Antena jaka długa, no.
Mhm. Dziwna, no.
Faktycznie.
Słońce z północy też się zgadza.
Są jakieś palmy na N, mniej więcej N, na lewo trochę od N.
Są góry na zachód.
Góry?
Na zachód, no.
Zachód, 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 W.
Czy to może być jakaś tam Roraima, jakieś tam te Acre, jakieś takie gówna?
No właśnie, to by wtedy pasowało takie. To ja mogę tam kliknąć w takim razie.
No to co, to ja bym musiał tu iść chyba w Espirito, mimo wszystko.
Spirito? Nie wiem, Spirito chyba nie, wiesz. Gdzieś w środku bym kliknął bardziej.
Mato Grosso?
O, Mato Grosso.
Wiesz, ja jak widzę góry, to zaraz myślę Espirito Santo albo Minas, nie?
No, tylko tam są takie, takie, takie rolling bardziej.
Ja wiem, że tam są większe góry, nie?
Takie wzgórza bardziej po prostu, a tutaj były takie...
Oj, nie zawsze. No dobra, słońce z południa.
Południe? Południe, no, tak, już myślałem, że północy i że Nowa Karolina.
No i to wygląda albo na Kanadę, stary już. To B C bym dawał chyba. Jakieś. Albo Waszyngton.
No są tutaj góry jakieś, więc możesz iść tam gdzieś.
Śnieg jest.
Ja mogę gdzieś tutaj ogarnąć dalej góry w jakimś właśnie Idaho czy...
Ja pójdę w British, no. Nie, no to zawalili trochę. W życiu bym nie poszedł tutaj wschodu. Czy to jest Szwecja? Znaczy, to jest, widzę kolor flagi, wiesz.
Białe, no białe to są te takie ukraińsko-szwedzkie, no.
Bohdal, ale Bohdal pasuje na Szwecję.
Bohdal? Nie, no to
To znaczy pisało Bohdal, ale tam jest znak na S W, biały, przekreślony.
jest Bohdal, to takie brzmi jakby jakieś, no to jakieś Czechy, Słowenia, Słowacja w sensie.
Ej, stary, my w Norwegii mamy takie, takie nazwy kończące się na dal.
To, to jest, to jest coś takiego, jest brzydka droga też.
To będzie coś tak jak mówisz, bo jest biała, no, ja pójdę Czechy może.
Słowacja, to jest coś takiego. Dobra.
Była ta, wiesz, tak jak kiedyś mieliśmy w Polsce te białe tablice do wjazdu do miasta. To takie coś w Czechach było właśnie, no.
Mhm, mhm. To to była też ta do wyjazdu z kolei, no.
Słońce z południa.
Taki jakiś, kurde, teksasowy pavement.
Maine, coś tego? O, teksasowo. Ej, właśnie, bo nie pomyślałem o pavemencie.
<laughs> Że ten, ten, ta droga jest taka jakaś różowa, gra, graniasta, nie?
No jest taka, no. Ale myślę, że Teksas powiedzieć Teksas.
Ale jest z kolei zimniejszy. Tak wygląda, jakby zimniej było, no.
Te dachy takie dziwne. W ogóle jak ja widzę tyle domów z drewna. Mm, kurde. Jezu, ja nie wiem, jak się tych Stanów nauczyć, nie?
Jeszcze za bardzo nie próbowałem, więc też nie wiem, ale no trzeba by.
O, bardzo ciężkie są.
Dobra, to jak...
Ja myślę, że ten Teksas to jest, ale zielony, nie?
No to ja, dobra, to ja mogę kliknąć gdzieś tu.
A ja pójdę tu, gdzie tak jak myślę. Te main.
Na, na tym.
Myślę, że spoko. No najwyżej będzie środek, no. Okej.
Georgia.
No.
Tak to bym do Alabamy jeszcze myślał, ale to nie jest niczym poparte jakby, nie? To tak po prostu między rzeczami, które mniejsze znam.
No tu masz lewo znowu, nie?
Jakieś śmieszne budynki takie.
Kurde, najgorzej. dwa tysiące dwadzieścia pięć copyright. To może też być Nepal.
Czyli myślisz nad Nepalem, tak?
Mhm.
No to, to, to można go ogarnąć, nie? Jest dużo dymu.
Są palmy. Kurde, ale tutaj też
Tu. Są palmy w ogóle też, no właśnie. Te takie, takie wysokie, cienkie.
bardzo dużo palm. Także ja bym tutaj odpalał w ogóle południe Indii, nie? Też. To mnie boli. Jest za dużo tych palm. Wszędzie masz palmy. Palmy bardzo wybrzeżnie na Indiach masz, nie?
No jest ich trochę, jest. A to mimo, mimo wszystko ja gdzieś tutaj obskoczę jakiś West Bengal, żeby było blisko do...
Tu. No to łapiesz Nepal, nie?
No,
No dobra, to ja pójdę i wiesz co, ja myślę w ogóle o tym tutaj miejscu. Gujarat, Gujarat, Gujarat.
no, no, no. no.
Także ja pójdę tak może tutaj se schedżuję, tak?
Czaję. Okej, dobra.
Żebym... Boję się Karnataki. Nice. Nice. Też kiedyś Indię sobie.
No też myślałem, że to będzie jakiś bardziej po, po, bardziej południe jednak mimo wszystko.
No.
A
No ale to już u nas jesteśmy bardziej.
to jest niebieska naklejka, czy to jest... Myślisz, że...
Ty, to są z Francji Bolardy. No tu musi być Francja.
Nie? Bolardy też, tak, no, tak, tak.
A to wygląda w ogóle przy Niemczech gdzieś. Ja bym tu gdzieś las.
Dobra, dobra, okej. To jak gdzieś tu, żeby złapać i tyle.
Tak. No tak wygląda. Belgijsko trochę tak. To, to.
I co, i teraz jak kliknę, a, teraz mogę, dobra, rozumiem.
Tak, tak. I mi pokazujesz, no.
No, no.
Okej, północno bardziej. No walczą chłopaki, walczą.
Były wiatraki, więc można się było spodziewać, że coś tam może wiać.
No też pomyślałem o Kanadzie od razu, po pierwsze moje takie.
Właśnie. Tak. Wygląda, jakby było zimno. <laughs>
Zimno, no. Kurde, ja bym tu chyba może próbował jakieś te... No właśnie widzisz. Czy Ontario, czy Brunszwiki?
Chociaż mi to bardzo północno wygląda, albo tak.
Wydaje mi się, że trans, ten transformator tam jeden, co widzę, to, to nie jest równolegle tam.
No patrzyłem na niego, ale nie, nie, nie pamiętam, jak te transformatory się...
Ale nie wiem, czy jest, kurde.
On wygląda mi, wygląda mi równolegle, stary, ale nie wiem, czy to coś
No właśnie, też mi wydaje, że jest po prostu równolegle.
mówi.
I wtedy by nie był raczej.
No nie wiem, ja bym tu próbował Quebec jakiś, nie?
Spoko, możemy tam coś ogarnąć na przykład. Bo ja tutaj bardziej, już dalej niż Ontario bym chyba nie szedł.
Nie, wydaje mi się, że nie. Ja bym złapał tak może Brunszwik i Quebec.
No, to możemy coś takiego. No. Taki
Wiadomo, że to woda nie będzie, ale...
No, bo to może być czasem jeszcze ten, bo to tak wygląda, kurczę.
Niskie te drzewa trochę tak rzadko, nie? One są, nie są gęste jakoś. Hmm, no nie wiem. Aha.
Nice.
Quebec.
Czyli był już vibe taki, bo to jest w sumie ten, ta część, ale jednak Quebec.
Ta część, no.
No. Tak, tak, więc dobry vibe.
Nice.
Został odczytany.
Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Nie będziemy przeciągać tego filmu w nieskończoność. Miło, że byliście z nami i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.